Witam ponownie. Jak widać, Technics całkowicie ożył. To jest Technics M dwa dwa pięć. Zostały wymienione wszystkie elektrolity. Kondensatory WIMA mniejszych pojemności. Może ściszymy. Został wyczyszczony przełącznik funkcji, zapis, odtwarzanie. Potencjometry zostały wyczyszczone. Troszeczkę poprawienie regulacji, ale to praktycznie znikomo. W zasadzie nie potrzeba, aż tak było tak. Wyczyszczenie paska jednego i drugiego z kurzu. Paski są dobre. Wyczyszczenie głowic, wyczyszczenie rolki. Co tu dużo. No tutaj też musiałem kondensatory wymienić na tej płytce. Tak ogółem z trzech elementów, z trzech yy, wzmacniacz, yy, radio i magnetofon, podzieliłem to na pół, znaczy na pół. W zasadzie tak, yy, te kondensatory są jeszcze w miarę, one nie wylały, a te są nabrzmiałe i wylane wszystkie. To znaczy, że pół na pół wyszło, że połowę jest uszkodzonych z tych trzech elementów, a połowę jeszcze może troszeczkę by posłużyły, ale to praktycznie to znikomo, bo co chwilę by padało. Także jak wymieniamy, to wymieniamy wszystkie, a nie bawimy się, a nie bawimy się w naprawy po siedemdziesiąt złotych od y, wymiany za dwie, trzy sztuki, a później znowu za kilka miesięcy znowuż będą trzy, cztery sztuki i tak praktycznie, praktycznie tak i w nieskończoność można powiedzieć przez ileś tam lat. To już lepiej zrobić raz, a dobrze, mieć spokój na te co najmniej te dziesięć lat. Według mnie nawet na dwadzieścia. Co jeszcze jest bardzo ważne? Ważne jest, jak magnetofon był przechowywany, czy tam jakiś sprzęt elektroniczny, jak był przechowywany. Widać to zazwyczaj po potencjometrach nastawnych. Ich nie musiałem czyścić z czarnego nalotu. Znakiem tego, że magnetofon był w cieple przechowywany i nie w wilgoci. Także taki sprzęt, wzmacniacz też i radio też, taki sprzęt co najmniej jeszcze ze dwadzieścia lat, trzydzieści może nawet posłuży, nie wiem dokładnie.
Nikt nie przebadał, ile krzem wytrzymuje, ale z czarnym nalotem na pewno krócej niż takie ładne srebrne nóżki, jak widać. Co się dzieje? Dzieje się ze względu na to, że wilgoć wchodzi po tych nogach i bardzo szybko rozszczelnia ten układ scalony i psuje się po prostu krzem. Tak to będzie jeszcze kupę lat działać. No i co? I to byłoby na tyle. To jest ostatnia część z tej wieży. Do wydania już sprzęt zrobiony.